Leonid Teliga kojarzony jest zwykle jako pierwszy polski żeglarz, który w latach 1967-69 na drewnianym jachcie Opty samotnie okrążył Ziemię. Przed nim tego wyczynu dokonał jedynie Władysław Wagner, którego wyprawa, początkowo z towarzyszami, trwała od 1932 roku do 1939, jednak żeglował on łącznie na trzech jednostkach. Leonid Teliga przyszedł na świat 28 maja 1917 roku w Rosji, w miejscowości Wiaźma, leżącej w połowie drogi między Smoleńskiem a Moskwą. W 1919 cała jego rodzina przeprowadziła się do odrodzonej Polski i zamieszkała w Grodzisku Mazowieckim. Już jako dorastający chłopak Teliga był zafascynowany morzem i pochłaniał literaturę marynistyczną. Po maturze trafił do wojska, a później do Szkoły Podchorążych Piechoty w Ostrowi Mazowieckiej. W 1937 na kursie w Jastarni zdobył patent sternika morskiego. Od 1938 roku jako podporucznik służył w 44. Pułku Strzelców. Podczas kampanii wrześniowej brał udział w bitwie pod Tomaszowem Mazowieckim, gdzie został ranny. Po klęsce wrześniowej pływał jako szyper po Morzu Azowskim i Morzu Czarnym na radzieckich statkach rybackich. W 1942 wstąpił do Armii Polskiej generała Andersa, z którą dotarł do Iranu. Stamtąd trafił do Wielkiej Brytanii, gdzie po przeszkoleniu latał jako strzelec pokładowy w dywizjonie bombowym 300 imieniem Ziemi Mazowieckiej w składzie Polskich Sił Powietrznych Wielkiej Brytanii. Odbył loty bojowe nad Berlin, Kilonię i Helgoland. Po wojnie, pozostając w Anglii, studiował język angielski w Cambridge oraz ekonomię w London School of Economics. Wrócił do kraju w 1947, już wówczas marząc o samotnym rejsie dookoła świata. Zamieszkał w Warszawie, a później w Gdyni. Pracował jako dziennikarz, tłumacz, a także jako aktor. W Gdyni został instruktorem żeglarstwa morskiego w klubie Gryf. Był także w ramach misji rozjemczych ONZ w Korei Północnej w 1957 roku i w Laosie w 1964. Wreszcie za własne oszczędności postanowił zbudować skromny, drewniany jacht. Wykonał go zespół szkutników z Gdyni. Jednostka była niewielka, niecałe 10 metrów długości i niespełna 3 szerokości. Była wyposażona w dwa maszty oraz silnik o mocy 7 koni mechanicznych. Teliga od słowa optymista nazwał go Opty. Po początkowych trudnościach rejs poparły władze polityczne, widząc w nim szansę na budowanie prestiżu i dobrego imienia Polski na morzu. Od środowiska żeglarskiego otrzymał niezbędne mapy, chronometr i zestaw flag kodu sygnałowego. Spółdzielnie Społem i Las przekazały żywność, zaś marynarka wojenna leki.
8 grudnia 1966 roku Teliga wypłynął ze swoim jachtem na pokładzie statku Słupsk do Casablanki w Maroku. Stamtąd już samodzielnie 25 stycznia 1967 roku ruszył w swój wielki rejs. Trasa prowadziła z Casablanki przez Ocean Atlantycki, Kanał Panamski, Ocean Spokojny, Tahiti, Fidżi, Cieśninę Torresa, Ocean Indyjski, Ocean Atlantycki, Dakar, Wyspy Kanaryjskie do Casablanki. Rejs nie był łatwy. Na Wyspach Kanaryjskich naprawiał swój jacht 35 dni. Zaś na Barbados likwidacja usterek i uzupełnienie zapasów trwało ponad 2 miesiące. Zatrzymywał się także na wyspie San Lucia, na Martynice i na Grenadzie. 1 lipca dotarł do kanału panamskiego, jednak Amerykanie zarządzający kanałem nie chcieli przepuścić obywatela komunistycznego państwa, obawiając się szpiegostwa, wszak był to środek zimnej wojny. Zmienili zdanie pod naciskiem światowej prasy i polskiej ambasady w Waszyngtonie. Przed wyjściem z kanału na Pacyfik jacht Opty czekały kolejne naprawy. Wreszcie 20 września dotarł do wysp Galapagos, a po przerwie w grudniu 1967 dopłynął na Tahiti. Tam zmuszony był poddać jacht ponownemu gruntownemu remontowi, ponieważ zdarł zewnętrzne poszycie, trafiając na dryfujący pień palmy. Na początku czerwca 1968 roku Teliga przyżeglował do wysp Fidżi, a stamtąd 29 lipca bez zawijania do portów popłynął w stronę Afryki. Nie zawinął do Australii ani do Johannesburga w RPA, bo nie dostał wizy. Płynąc wzdłuż brzegów afrykańskiego kontynentu w sylwestra 1968 roku trafił na huragan, który poważnie uszkodził tylny maszt jachtu. Teliga zmuszony był zdemontować jego pozostałości, przez co Opty stał się slupem. Po 165 dniach nieprzerwanego żeglowania, pokonując ponad 13 tysięcy mil morskich, w styczniu 1969 roku Teliga dobił do Dakaru, ustanawiając ówczesny rekord samotnej żeglugi 165 dni bez zawijania do portów. Pod koniec marca ruszył z Dakaru do Las Palmas, przecinając 5 kwietnia swój kurs z marca 67. Było to ostateczne zamknięcie pętli. Po 2 latach, 13 dniach, 21 godzinach i 35 minutach okrążył glob. Dziś pokonać tę trasę można znacznie szybciej, lecz wówczas był to autentyczny sukces. Był pierwszym Polakiem, który samotnie opłynął świat na jednym jachcie. 29 kwietnia 1969 roku dotarł do Casablanki. Łącznie przepłynął 46 tysięcy mil morskich. Niestety, stan zdrowia nie pozwolił mu przyprowadzić jednostki do kraju. Po konsultacjach lekarskich wrócił do Warszawy samolotem, skąd niemal natychmiast trafił na stół operacyjny z objawami choroby nowotworowej. Opty przypłynął do kraju na pokładzie statku Orłowo w czerwcu tego samego roku. Teliga również w czerwcu wyszedł ze szpitala i w tym samym miesiącu za swój rejs został odznaczony Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. W styczniu 1970 roku nastąpił nawrót choroby.
Leonid Teliga zmarł 21 maja 70 roku. Pochowano go na warszawskich Powązkach.